Dożywotnia gwarancja na Drift Stick. Nie przeczytałeś regulaminu. Firma AIM Controls oferuje na swoje customowe pady tylko dziewięćdziesiąt dni gwarancji na tak zwany Drift Stick. Czyli masz tylko dziewięćdziesiąt dni zabezpieczenia przed tym problemem, który jest najczęstszym problemem we wszystkich istniejących kontrolerach. Dożywotnia gwarancja obejmuje tylko i wyłącznie rzeczy zamontowane przez nich, tak zwane smart. A z mojego doświadczenia, które jest wieloletnie, rzeczy smart się nie psują, więc dają gwarancję na to, co się nie psuje. Na taśmę transmisyjną, na układ programowalny, na przyciski smart, na łopatki, bądź na lakier, że nie odpadnie, ale odbarwić się już może. Więc dożywotnia gwarancja jest na to, co się po prostu nie psuje, więc dlatego jest dożywotnia. A najwięcej padów przychodzi na właśnie analogi. A jeżeli już chcesz u nich wymienić te analogi, to z tego, co powiedział mi klient, ostatnio biorą dwieście złotych za wymianę na standardowe Alpsy bez dokładnej kalibracji, bo tak.